Barbara Mularczyk, Potocka w wywiadzie dla Świata Gwiazd wspomina Marzenę Kipiel-Sztukę. Opowiedziała nam, jak traktowała dzieci z domów dziecka. dziewiątego czerwca odeszła Marzena Kipiel-Sztuka, czyli uwielbiana przez widzów Halinka Kiepska. Aktorka od lat zmagała się z depresją oraz przewlekłą obturacyjną chorobą płuc. O jej problemach zdrowotnych wiedzieli tylko najbliżsi. Gwiazda do końca była aktywna zawodowa. Zagrała we wszystkich odcinkach Świata według kiepskich. Pogrzeb Kipiel-Sztuki wyróżniał się na tle innych pożegnań. Były balony, wielobarwne kwiaty, a żałobnicy, zgodnie z wolą zmarłej, włożyli kolorowe ubrania. Barbara Mularczyk, Potocka wyznała w rozmowie ze Światem Gwiazd, że charakter ceremonii oddawał osobowość Marzeny. Serialowa córka Kipiel-Sztuki w wywiadzie, który poprowadził Mateusz Szymkowiak, opowiedziała przy okazji o tym, jak aktorka traktowała dzieci z domów dziecka. Nieraz ja przyprowadzałam na plan dzieci z domów dziecka, z trudnych rodzin. Mogłam liczyć, że się chciała spotkać z nimi, bo nie każdy ma ochotę. Nieraz jest tak, że ktoś przyjeżdża na jedną scenę, wypada i tak dalej. A ona zawsze miała do tego serce. Zawsze znalazła do tego czas, pomiędzy fajkami. Oj, lubiła palić, wspomniała przyjaciółkę Mularczyk, Potocka. Zapraszamy do obejrzenia całej rozmowy, w której Barbara nie tylko wspomina Marzenę, ale też opowiada o swoim życiu prywatnym i początkach pracy na planie Kiepskich.